Elektroniczna weryfikacja uprawnień świadczeniobiorców, w skrócie eWuś, ma w końcu rozwiązać problem, kto odpowiada za sprawdzanie, czy pacjent jest ubezpieczony, czy też nie. Rejestrując się u lekarza, pielęgniarka będzie sprawdzać w systemie opartym o prowadzony przez Narodowy Fundusz Zdrowia centralny wykaz ubezpieczonych, czy za wizytę będziemy musieli zapłacić ze swojej kieszeni. Na razie system jest w fazie testów w kilku szpitalach w całej Polsce, jednak dotychczasowe oceny jego funkcjonowania są na tyle dobre, że zostanie on wprowadzony w całym kraju już od przyszłego roku.
Najpierw elektronicznie, a później w wersji papierowej. Każda placówka składa do nas wniosek. Na pewno złożył Szpital Wojewódzki w Jeleniej Górze, ponieważ składał poprzez delegaturę. Nie mam rozeznania co do innych placówek czy, czy całości, ponieważ takie wnioski można składać albo w delegaturze w Jeleniej Górze, albo w oddziale we Wrocławiu.
Na chwilę obecną w kilku jednostkach jest testowany. Między innymi w naszym szpitalu w dwóch zakresach rozpoczynamy testowanie tego systemu.
Korzystanie z systemu w zamierzeniu ma być powszechne, jednak nie obligatoryjne.
Korzystanie z tego systemu jest możliwe dla wszystkich placówek, natomiast poprzedzone złożeniem wniosku o dostęp. Więc jeżeli któraś z placówek nie złoży wniosku o dostęp, po prostu tego dostępu nie dostanie.
Można przypuszczać, że do końca przyszłego roku z systemu będzie korzystać większość placówek świadczących usługi medyczne w naszym regionie. Tu jednak pojawia się kłopot, bo choć placówki służby zdrowia będą poinformowane, kto jest ubezpieczony, a kto nie, w nagłych przypadkach pomocy nie można odmówić.
Problem rozpocznie się w sytuacji, kiedy danego pacjenta w systemie nie będzie. Mhm. Prawda? Problem będzie dość poważny z tego względu, że my jako jednostka świadcząca usługi medyczne, niejednokrotnie ratujące życie, jesteśmy zobowiązani do udzielenia tej, tej usługi, tej porady i na pewno ją udzielimy. Natomiast problem rozliczenia pozostanie nadal.
Zabiegi wykonywane poza kontraktem zawartym z Narodowym Funduszem Zdrowia to zmora wielu szpitali. W Jeleniej Górze ta kwota to ponad dwadzieścia milionów złotych długu.